Osoby, które poznałam w Cistorze?
Były dla mnie bardzo miłe, uprzejme oraz bardzo życzliwe.
Są życzliwe, pomocne, otwarte, gotowe do rozmowy.
Są miłe, fajne, przyjemne i, i chętnie służą radą.
Wspaniali ludzie z grupy i pracownicy Cistoru.
To bardzo miłe, serdeczne, użyteczne.
Są bardzo miłe i sympatyczne.
Są życzliwe i chętnie służą pomocą.
Są bardzo miłe, fajne i życzliwe.
To kobiety i mężczyźni w różnym wieku.
Pamiętam do, do dnia dzisiejszego i, i bardzo ich cenię i lubię.
Instruktorzy wszyscy naprawdę bardzo w porządku.
Wiem, że mogę na wszystkich liczyć w każdej sytuacji.
Zapamiętałam
moje trudne początki w Cistorze i zaklimatyzowanie się w grupie.
Panią Elę z kuchni, która jest jak matka, jest opiekuńcza, yy, troskliwa, ale jak trzeba, to potrafi postawić do pionu.
Cudowną panią Elę z kuchni, która jest dla nas bardzo miła.
Dużo ciekawych informacji.
Różne tematy, które były prowadzone przez instruktorów.
Najbardziej zapamiętałem mojego kolegę Marka, z którym byłem razem w jednej grupie.
E, uczestników mojej grupy oraz dziewczyny z kuchni, z którymi wiążą się fajne wspomnienia.
W Cistorze zapamiętałem wielu wspaniałych ludzi i, i kolegów, z którymi pracowałem.
Trzeba, mówię, pracować, nie spóźniać się, nie przeszkadzać na zajęciach, brać czynny udział w zajęciach.
Pokaz mojego hobby.
Że w ciężkich chwilach, w trudnych sytuacjach zawsze mogę liczyć o pracowników Cistoru.
Najbardziej zaskoczyło mnie
życzliwość innych ludzi do mnie.
Że w tak krótkim czasie można przywiązać się do ludzi i do miejsca.
Najbardziej zaskoczyło mnie ludzie pracujący w Cistorze.
Taka miła atmosfera.
Jakie mili i wspaniali ludzie są w mojej grupie.
Że są ludzie chętni do pomocy.
Ile można się dowiedzieć o samym sobie, pracując w grupie?
Podejście innych osób do mnie.
Że ktoś ma gorzej niż ja.
Uprzejmość, koleżeńskość, no i bliskość w, w rozmowach i, i w pracy codziennej.
Wyjście do kina.
No, w Cistorze zaskoczyło mnie najbardziej podejście prowadzących do nas wszystkich uczestników.
Pozytywne nastawienie uczestników do, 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 jako do nas.
Wiem, że warto
trafić do Cistoru, ponieważ można poznać fajnych ludzi i czegoś się nauczyć.
Pozwolić sobie dać pomóc.
Wiem, że warto być w Cistorze, poznać róż, różnych ludzi i dowiedzieć się czegoś ciekawego.
Iść do Cistoru, ponieważ jest wspaniała integracja.
Wiem, że warto być w Cistorze. Można tu poznać fajnych i przyjaznych ludzi. I czuję się bardzo dobrze tu w Cistorze.
Wykorzystywać szansę, szansę, którą się dostaje.
Dążyć do realizacji swoich marzeń i planów.
Przyjść do tej firmy, bo można poznać fajne osoby.
Ufać ludziom i rozmawiać o problemach.
Wiem, że warto uczestniczyć w programie w Cistorze, bo można wiele rzeczy się nauczyć i zapamiętać.
Warto być jakimś zdyscyplinowanym, mieć tą samą dyscyplinę, starać się współpracować z współpracownikami, z ludźmi, no i robić konkretnie swoje i to warto.
Pracować.
Warto inwestować w siebie. Przy pomocy osób, które pracują w Cistorze, można naprawdę dużo osiągnąć.
I nie spóźniać się.
Inni przekonali mnie, że
Nie warto się poddawać, trzeba walczyć do końca.
Są życzliwi ludzie na tej planecie.
W Cistorze można polegać na innych osobach, które służą pomocą i miłą obsługą.
Można odetchnąć, uzyskać jakąś pomoc i chęć do życia.
Warto iść do Cistoru, ponieważ czuję się bezpiecznie.
W mojej grupie można każdemu zaufać i z każdym można mile porozmawiać.
Że warto zaufać ludziom.
A przyszłość leży w naszych rękach.
W Cistorze można polegać na innych osobach, które pomag- którzy pomagają w trudnych sytuacjach.
Że dam radę mimo swojego wieku.
Że warto uczestniczyć w programie w Cistorze. Wie, wiele rzeczy można się nauczyć i zapamiętać.
Przyjaciół nie obgaduje się.
Chcę wam powiedzieć, że
Pani Ela jest najlepszym instruktorem zawodów w całym Cistorze.
Jest to fajne miejsce, gdzie można uzyskać pomoc i fajnie wystartować.
W Cistorze czuję się bezpieczna i jest miła atmosfera.
Jest miło, fajnie i przyjemnie spędzać czas w Cistorze.
Jestem zadowolona z prowadzenia zajęć integracyjnych.
Dziękuję za daną mi szansę i poznaniu czegoś nowego.
Jest bardzo fajna atmosfera.
Że poznałam wielu ludzi z różnym bagażem życiowym.
Cistor jest jednym dobrym wyjściem na, na, na przyszłość i no, można się wiele nauczyć rzeczy, które można y, No, skorzystać w przyszłości.
Ja jestem zadowolony, że jestem uczestnikiem tutaj w Cistorze. No i co? No i trzeba się zachowywać, trzeba się stosować do, do poleceń, zaleceń instruktorów, instruktorek. No i pracować uczciwie, rzetelnie, nie spóźniać się, uczestniczyć w zajęciach aktywnie. No i to wszystko i będzie dobrze.
No, mając jakiekolwiek problemy, idźcie z nimi do pracowników Cistoru.
Osoby, które pracują w Cistorze.
Zespół Cistoru to zespół naprawdę wysokiej klasy specjalistów. Każda z osób ma bardzo duże kompetencje, wielkie kwalifikacje i olbrzymie serducho, które oddaje tutaj swojej pracy, swoim klientom. Są to osoby wszystkie bardzo mocno zaangażowane i osoby, które bardzo dużo też od siebie dają i myślę, że są usatysfakcjonowane z tego, co się dzieje na ich oczach, na co mają wpływ.
Zapamiętałam.
W pracy w Centrum Integracji najbardziej zapamiętuję ludzi. Ludzi, ich trudne sytuacje. Najbardziej zapamiętuję też to, jak ktoś wychodzi z tych trudnych sytuacji. Na przykład przychodzi do nas osoba, która jest bezdomna, jest na przykład w schronisku, a wychodzi od nas po roku osoba, która dostała już mieszkanie, której się poprawiły relacje rodzinne, która ma pracę i która na przykład mówi na samym końcu: jestem szczęśliwa, bo teraz jest tak, jak zawsze sobie wymarzyłam, że człowiek powinien mieć. To jest dla nas najfajniejsze. Ja takie rzeczy zapamiętuję.
Wiem, że warto.
Wiem, że warto pomagać ludziom. Wiem, że warto inwestować w ludzi. Wiem, że warto im wierzyć. I wiem, że warto robić dobro, bo to dobro potem do nas wraca.
Machamy.
<laughs>